Święty Paweł, kiedy myśli o Tesaloniczanach, to jego serce napełnia się radością. I on dziękuje Panu Bogu właśnie za Tesaloniczan, za ich postawę, za ich wiarę. Bardzo ważną rzeczą jest, żebyśmy cieszyli się innymi wobec Pana Boga. Jest tylu ludzi, którzy tak pięknie funkcjonują. Jest tyle osób, które podejmuje działanie. Jest tyle osób, które zmaga się w swoim takim, w swoim małym światku, krok po kroku, będąc uczciwi. I dlatego dobrze jest mówić tym ludziom, że cieszymy się nimi i w naszym sercu jest ogromna radość, o której również mówimy Panu Bogu i dziękujemy Panu Bogu za właśnie za tych ludzi. To bardzo ważne, żeby cieszyć się radością, cieszyć się sukcesem, cieszyć się zwycięstwem innych ludzi.